Siema YouTube, w dzisiejszym filmie pokażemy sobie budowę przegrody, kontynuację łóżka oraz montaż kuchni, także zapraszam do oglądania. Malujemy teraz ścianki, które jeszcze nam zostały do pomalowania. No to jeszcze z dwie warstwy muszą białej farby pójść. No i wstawiamy też ściankę z przodu, bo jak widać nie ma. Spróbujemy ją jeszcze dzisiaj pomalować. Ale zobaczymy, czy nam się uda.
Przyszedł do nas materac, spróbujemy sobie go dociąć i wpasować go w miejsce łóżka. Zobaczymy później efekt końcowy. Dobra, zobaczmy sobie materac, jak jest docięty. To jest materac bardzo gęsty, 12 cm. Więc generalnie desek pod spodem nic nie czuć. Docięty jest maksymalnie, bo wchodzą nam niestety te blokady drzwi. No niestety albo stety. Muszą być, żeby też nie wyrwało przy wietrze. Wchodzi sobie, nic się nie zagina. To jeszcze będzie fajnie obrobione, bo na razie jest troszeczkę poszarpane. Z drugiej strony mamy jeszcze wylot ciepłego powietrza, więc musieliśmy troszeczkę więcej tutaj dociąć. Ale jak to się obrobi, to myślę, że będzie ok. Robimy teraz sobie półki do kuchni. Mamy już wycięte, z tym, że musimy sobie zalaminować jeszcze te boki. Więc teraz się tym zajmiemy, a później sobie to poskręcamy. I deseczka skończona z każdej strony. Lecimy dalej z kolejnymi.
Omówimy sobie trochę układ elektryczny. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj skrzynki z bezpiecznikami. Ta skrzynka jest od napięcia 12 V. Pierwszy bezpiecznik mamy od światła, drugi od trumy, trzeci od pompy wody. To są specjalne bezpieczniki takie solarne na napięcie stałe. Po tej stronie mamy bezpieczniki już na 230 V, czyli na gniazdka z przetwornicy. Tutaj mamy jedno gniazdko. Tutaj mamy czujnik od trumy, czujnik temperatury, całe sterowanie trumy, pilot od przetwornicy, żeby można było ją włączyć zdalnie, nie sięgając gdzieś tam do wnętrza, gdzie jest akumulator. I mamy też tutaj wskaźnik napięcia na akumulatorze. O, jak fajnie to mruga. W rzeczywistości tak nie mruga. Ciekawy efekt. Jeżeli chodzi o jak to wygląda wewnątrz, to jest to bardziej skomplikowane. Jest tutaj cała elektronika w tunelach. Tutaj mamy moduł ładowania dodatkowego akumulatora i taką puszkę od gniazdka. Cała elektronika tutaj nam się też kryje. Jest tutaj przetwornica. Mamy tutaj cały akumulator. Wszystko tutaj ładnie podłączone. Akumulator jest zabezpieczony deseczkami, żeby nie przesunął się podczas jazdy bądź hamowania. Przetwornica oczywiście jest przykręcona do podłoża. Dodatkowo również jest wywiercony otwór, taki dosyć spory, wentylacyjny, żeby tutaj była jakaś cyrkulacja powietrza.
Dzięki za oglądanie i nie zapomnij subskrybować kanału.